Cześć, witajcie w tym odcinku, taki krótki informacyjny odcinek z naszej strony. Chcielibyśmy Was poinformować i serdecznie zaprosić na targi do Nadarzyna, które odbędą się dwudziestego drugiego, dwudziestego piątego października.
Poinformować trzeciego do dwudziestego piątego października. Dlaczego chcemy Was zaprosić? Bo będziemy na tych targach, będziemy się wystawiać, będziecie mieli możliwość zobaczyć naszą przyczepę, samochód, będziecie mieli możliwość porozmawiać z nami, zrobić sobie zdjęcie i to, co tam jeszcze potrzebujecie, uzyskać jakieś tam informacje.
Tak. Tak. A oprócz tego będziecie mogli zobaczyć, bo tam będą i, i przyczepy wystawiane, i będą kampery wystawiane, i nie wiem, co tam jeszcze w tym roku będzie, ale filmik z zeszłorocznych targów gdzieś tam jest w naszym kanale, więc możecie sobie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Robimy ten filmik ze względu na to, że dostaliśmy trzy zaproszenia dla Was, dla naszych widzów, więc jeżeli ktoś ma tylko ochotę się z nami spotkać lub chce sobie zobaczyć te targi i tak, i to
Zdobyć po prostu te bilety, bo to dodam, że to są bilety rodzinne, także cała rodzina, także cała rodzina może wejść na te bilety i, i wszystko zobaczyć.
tak. Tak, dokładnie. To są bilety, bilety rodzinne, one są, będą gdzieś tam do Was, jeżeli wygracie, bo chcemy po prostu nie robić jakichś tam konkursów, tylko wystarczy napisać pod tym filmikiem, który teraz oglądacie, jakiś komentarz.
Jakiś komentarz.
Później wrzucimy gdzieś to do jakiegoś tam programu na internecie i po prostu program wybierze trzy osoby spośród Was, które tam zamieściły jakiś komentarz i te osoby po prostu dostaną bilet od nas. Wy sobie teraz piszcie tutaj komentarze, damy Wam czas do przyszłego końca przyszłego tygodnia, do piątku i my w następny weekend już sobie zrobimy jakieś tam losowanie, które zobaczycie, kto tam wygrał, te trzy osoby. Później w tym filmiku kontakt z nami prosimy.
Jak najbardziej.
A wszystkich już teraz zapraszamy na targi. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, porozmawiać z nami, to przyjeżdżajcie do Warszawy dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego października na Nadarzyn.
Nadarzyn. Pozdrawiamy. Na razie, pa.
Pozdrawiamy Was, cześć i trzymajcie się.
Pa.